Dziękuję za możliwość bycia i patronem honorowym, ale także i za to, że mogę skierować kilka słów wstępnych. Słowo wstępne powinno być atrakcyjne, powinno zburzyć przedłożony przez organizatorów porządek, a zmusić nas przede wszystkim do większej refleksji, do popatrzenia nie tylko na innych, ale na siebie i twórczo, i innowacyjnie, ale także krytycznie. Zadać kluczowe sobie pytanie, cośmy zrobili przez te 25 lat, a świętowaliśmy bardzo ochoczo w zeszłym roku ten dobry dla Polski czas, co wydarzyło się w ostatnich kilku latach po światowym kryzysie, jak zmieniły się gospodarki, jak zmieniła się regulacja, jak zmieniło się zarządzanie, jak w końcu my sami się zmieniliśmy. Więc warto zacząć od takiego frywolnego, ale myślę zawierającego, jak to zwykle w karykaturze i w satyrze, poważne treści opisu. Jeden z polskich karykaturzystów narysował rysunek w dwóch odsłonach. Jest taki mówca jak ja, są tacy słuchacze jak państwo i ten mówca na pierwszym rysunku zadaje pytanie, kto chce, aby nasz świat zmieniał się na lepsze? Las rąk. Ale uwaga, mówca kontynuuje te pytania i stawia, okazuje się, dramatycznie trudne pytanie. Kto sam chce się zmieniać na lepsze? Nawet mówca pytający ma wątpliwości, czy podnieść rękę, bo przecież to zmusza do wysiłku. Mówię to w erze globalnej gospodarki, mówię to w erze niepewności, bo do niedawna budowaliśmy nasze przesłania ekonomiczne, nasz rozwój naszej przedsiębiorczości, kraju o niesamowitym duchu przedsiębiorczości w każdej epoce i za każdej władzy, często na styku tego, co legalne, tego, co nielegalne, bo jesteśmy na tej osi przedsiębiorczych narodów notowani bardzo wysoko, ponoć na drugim miejscu po południowych Koreańczykach. Ale jednocześnie jesteśmy mistrzami świata w eksponowaniu własnych walorów indywidualnych i w 85% to nawet mężczyznom 20+ wszystko, nie tylko seks i piłka nożna wychodzi, podczas gdy diagnoza społeczna pana profesora Czapińskiego pokazuje, że najmniej mamy tego, co nazywamy kapitałem społecznym. W związku z tym nie tylko w wielkim świecie, tym, który ciągle albo dmie z euforii, albo poraża się i wstrzymuje oddech po każdym statystycznym sugestii z Chin, że jest to ledwo 7%, ze Stanów Zjednoczonych, że wzrost ostatni to jest tylko 0,1%. Dyskusja, czy zachwiała się aby ekonomika, czy program wielki Obamy. Stajemy ciągle przed dylematem, zestresowani tą codzienną niepewnością. Wydaje się, że to, co było charakterystyczne poprzednio, kiedy uczyliśmy także na mojej ukochanej SGH ludzi łap okazję.
A dzisiaj musimy uczyć, bądź gotowy do zmiany. Ale nie tylko uczyć, przekazywać tą wiedzę, być gotowym do zmiany, ale przede wszystkim mentalnie być gotowym do tego, że jesteśmy w świecie wielkiej niepewności, globalnych wyzwań i globalnej konkurencji. I uwaga do tych przemysłów, które miały ten od wieków czy od lat międzynarodowy, globalny wymiar konkurencyjności, na dobrą sprawę w erze internetu, przepływów, tabloizacji mediów, tabloizacji debaty także w świecie ekonomicznej, można powiedzieć, że dzisiaj jesteśmy już sami z tymi wydarzeniami, konkurujemy wszyscy ze sobą w każdej przestrzeni. Choćby ten wielki sukces ostatnich 25 lat, te 175 tysięcy etatów w usługach typu BPO. Wielka przewaga konkurencyjna, największy hub w Europie, ale tam w dalekiej Malezji wybudowano szerokopasmowy internet o prędkości przesyłu 100 mega za budżetowe pieniądze i 60 blisko tysięcy ludzi w 80 językach świata uczy się tego, żeby te etaty z Europy Środkowo-Wschodniej, głównie z Polski, wyrwać. Często bywa znowu tak, że spragnieni osiągnięcia sukcesu, go osiągamy, przykład polski kurczak czy polski indyk, wzrost produkcji w ciągu ostatnich 5 lat o 40%, a dzisiaj stajemy przed dylematem, że na nasyconym rynku europejskim, przy tej gigantycznej konkurencji, w ciągu najdalej trzech najbliższych lat musimy poszerzyć rynki zbytu co najmniej o 2 razy, bo jeśli nie, to co trzecie gospodarstwo wyspecjalizowane technologiczne z olbrzymim zaangażowaniem pieniądza i swojego, i rynkowego zbankrutuje. Dlatego też warto, patrząc na te wszystkie przemiany, wyjaśnić sobie, co się wydarzyło w światowej gospodarce, co także zmieniło się w naszej gospodarce zaliczanej do jednych z najlepszych, do tych, w których się wiele dzieje, ale jednocześnie gospodarek, które my sami, nie tylko w różnego rodzaju kampaniach politycznych czy społecznych oceniamy jako nieinnowacyjne, mało technologiczne. Ciągle wybrzydzamy, że sprzedajemy to, co najprostsze, nisko opłacane wyroby proste naszych dzieł i rąk, typowa gospodarka coraz mniej dymiących kominów. A przy okazji wielkiej debaty o klimacie, tuż przed szczytem, tuż po konkluzjach europejskich, zastanawiamy się, aby na pewno, czy jest alternatywa dla tego, co jest i czy z łatwością można przejść do nowej gospodarki. W związku z tym chcę także Państwu uzmysłowić, że moim zdaniem ministra polskiej gospodarki, która miała w zeszłym roku wobec tych wyzwań 3 i 4, o czym jeszcze będę mówił, nie ma gospodarki dymiących głów bez gospodarki coraz bardziej dymiących kominów. Nie ma gospodarki coraz lepszej, coraz bardziej konkurencyjnej, jeśli zapomnimy o tym, że już dzisiaj Polska przestaje być tak jak cały świat branżowa, staje się systemowa. W związku z tym wszystkie oddziały, także państwa oddział, musi iść w jednym kierunku. Dzisiaj uczymy się najtrudniejszej ze sztuk, nie rywalizacji poprzez walkę, ale przejścia na nowy poziom rywalizacji poprzez zdolność do współpracy i współdziałania.
Pozornie miało to być wystąpienie ministra gospodarki. Powinienem więc mówić o procentach, strukturze gospodarczej, możliwości zarobienia świata podatków obsługujących audyty ekonomiczne itd. A o czym mówię? Mówię o postawach. Dzisiaj w Sejmie o 13 jest Dzień Afrykański, tego kontynentu, o którym nie tylko Polska, ale Europa w ostatnim czasie zapomniała. I Afrykanie mają takie kapitalne przysłowie, które zderzam wielokrotnie nie tylko w wystąpieniach publicznych z polskim: czas to pieniądz. Oni mówią, że czas to dar. Mieliśmy więc wielki dar po raz pierwszy od 400 blisko lat pokolenia Polaków, którzy wyrośli bez wojny. Pokolenia Polaków, którzy mogą dokładać do tego, co odziedziczyli po dziadkach i rodzicach swoje. Wszystkie poprzednie pokolenia w ciągu tych prawie 400 lat odbudowały na nowo. Odtwarzały państwo lub o nie walczyły, działały w skrajnie trudnych w stosunku do naszego pokolenia warunkach. Ale jednocześnie po tych 25 latach budzi się nie tylko w wymiarze postaw społecznych radykalizmu, społecznego oczekiwania, że inni zrobią nam dobrze, jeśli tylko my ujawnimy te sprzeczności, jeśli staniemy na czele buntu, ktoś się nami zainteresuje. W związku z tym nie tylko południe Europy, nie tylko zachodnia Europa, ale także Europa Środkowa Wschodnia podlega tego typu emocjom i wrażeniom. Nie chcę wybrzydzać, nie chcę nikomu odbierać prawa do tego, aby także w przestrzeni debaty o polityce, o relacjach pomiędzy gospodarką a społeczeństwem, między właścicielami a pracującymi i tymi, którzy obsługują biznes, zapominać o tym, że w tym naszym 3 i 4 podziale wzrostu PKB dzieli on się nierówno. Bo jakże często zapominamy, że ci, o których zabiegaliśmy, ci, którzy szczególnie na początku naszej transformacji w bardzo trudnych warunkach zaufali nam tak, jak dzisiaj wypadałoby zaufać Ukraińcom i przynieść po okresie wielkiego bólu i transformacji swoje kapitały, możliwości do tego kraju i zainwestować w tych ludzi. Przynieśli do Polski ponad bilion złotych. Jeśli więc założymy, a mówię tutaj z najbardziej profesjonalną częścią polskiej elity obsługującej biznes, że normatyw na zysk na kapitale to w przyzwoitych warunkach to 5%, no to tego biliona 5% to jest 50 miliardów. Ale w okresach kryzysowych i w tym formalnym, jawnym wymiarze, pewnie jeszcze więcej w szarej strefie, mieliśmy transfery na poziomie powyżej 100 miliardów złotych, o tym wiemy. W związku z tym pytam, w jaki sposób nie tylko my politycy, ale my, audytorzy, my biegli księgowi, my rewidenci, mamy, kiedy jesteśmy w ramach swojej misji, wykrywać tego typu fakty albo wspierać służby celne czy skarbowe w tym, aby rynek był transparentny pod tym względem co do realizacji celów. Dlaczego tak dużo mówię o postawach? Otóż naszemu światu, także u nas, tu w Warszawie, także u nas tu w Polsce, także u nas tu w Europie potrzeba nie pieniędzy, nie energii, nie wody czy żywności w pierwszej kolejności. Przede wszystkim potrzeba zaufania. To, co wydarzyło się w latach 2008, 2013 czy 2014 w dalszym ciągu trwa. To jest ten dramatyczny deficyt zaufania i w wymiarze kontaktu między ludźmi, ale w wymiarze kontaktu także między przedsiębiorcami. Budowanie i odbudowanie tego zaufania jest wyjątkowo trudne, jeśli może nie w eksponowaniu na zewnątrz, ale w myśleniu ograć drugiego, wykorzystać to, że jest słabszy w ciągu logistycznej współpracy, wykorzystać to, że to on dał mi towar, a ja korzystam z tego, że mam już środki z jego obrotu i świadomie gram nie na zapłacenie, nie jest niestety powszechnością w naszym obrocie gospodarczym. Dlatego też wydaje się, że dzisiaj, gdzie tkwią największe rezerwy polskiej przedsiębiorczości, naszego rozwoju gospodarczego po tym szczególnie ostatnim okresie, kiedy to mimo światowego kryzysu polskie PKB wzrosło o 20%. Pamiętajmy, że 10 lat temu, kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, tworzyliśmy 2,1 PKB Unii Europejskiej. Rok 2014 zakończyliśmy dużo lepszym wynikiem 3. Ale uwaga, do wielkich Niemiec, które mają ponad 26%, w dalszym ciągu nam jest daleko. Pamiętajmy o tym, że 43% naszego eksportu tworzą firmy kapitału zagranicznego. Jeśli więc zamkniemy oczy i z taką łatwością popatrzymy na i transfery kapitału, i właśnie na tą strukturę, no to zadajmy sobie pytanie, jak wyglądałaby polska gospodarka, jak wyglądałby polski rynek pracy, jak wyglądałby polski budżet, gdyby tego inwestycyjnego otwarcia nie było. Ale jednocześnie pamiętajmy o tych bardzo skromnych statystykach. 1,5 miliona firm, ale 1 200 000 jednoosobowe. W ostatnim czasie typowe wypychanie na samozatrudnienie w ramach swoistej ograniczenia swoistego kosztu funkcjonowania przedsiębiorstw i przedsiębiorców. W związku z tym w każdym wymiarze najważniejszy w dalszym ciągu jest człowiek. I tu tkwią największe rezerwy, jak ujawnić ten wielki, schowany w dalszym ciągu w nas potencjał rozwojowy. Aby nie myśleć kategoriami, że innowacyjność, o której napisano kilkaset habilitacji już w polskiej przestrzeni debaty naukowej, to jest zadanie dla państwa, tego reprezentowanego przez prezydentów, premierów czy ministrów. Nie, innowacyjność to nie jest wymiar techniki i technologii, bo można spotkać także w Piotrkowie u jednego z dominujących podmiotów gospodarczych specyficznych części do silników samochodowych kapitału rodzinnej firmy niemieckiej z Nadrenu następującą filozofię.
Popatrz, mówi do mnie Janusz, na te maszyny. To jest dzisiaj 900 milionów złotych. Ale prawie każdy, kto ma pieniądze, może takie maszyny kupić. Ale najważniejsze w tym zakładzie jest jedno. To jest tych 470 ludzi, którzy potrafią na tych maszynach z dosłowną stuprocentową jakością tworzyć te najbardziej skomplikowane części silników samochodowych. Mało w końcu kto o tym wie, nawet tak kompetentny jak państwo, że z 26 sztuk typów silników do samochodów osobowych 16 produkowanych jest w Polsce. Mało kto o tym wie, że 6 najnowszej generacji za chwilę do końca tego roku wszystkie 6 będzie produkowane w Polsce. A więc te doliny lotnicze, te doliny motoryzacyjne nie są gdzieś. Bardzo często cudze chwalimy, a swojego nie znamy. Podobnie jest, kiedy patrzymy na ducha przedsiębiorczości, który w dalszym ciągu jest silny, chociaż odczuwamy, i to jest niewątpliwie dla nas wszystkich potężne zaskoczenie, że wchodzi do życia w polskich firmach kapitału rodzinnego drugie pokolenie, które nie zawsze chce kontynuować rolę dziadków czy ojców. Bardzo wielu przedsiębiorców mówi ze smutkiem, że nie ma następcy, bo ma dwie córki, a córki poznały dziennikarza i filozofa, świetnie się w tym realizują i Janusz, oni nie ukrywają, że jak mnie nie będzie, to oni to sprzedadzą. A jednocześnie też w wyniku braku kapitału zaufania i niewiedzy nie ma jeszcze w tych firmach coraz bardziej rosnących takiego pewnego przekonania o tym, że czas już najwyższy na kapitalizm menedżerski, że warto dzisiaj wychowywać swojego następcę poza kręgu rodzinnego. I to jest wielkie osiągnięcie. Uwaga, to nie tylko my stoimy przed tym dylematem. W świecie arabskim jest tylko jeden kraj, w którym Emiraty Arabskie, w którym nawet jeśli ktoś jest z członków rodziny panującej w jednym czy w drugim emiracie, to jeśli jest mało pracowity, mało zdolny, nie skończył najlepszych uczelni, nie jest gotowy do pracy 14 godzin na dobę, to będzie oczywiście świetnie obcinał kupony od tego, co zostawili rodzice i na pewno będzie żył w standardzie zupełnie innym niż tego typu lekkoduch w Polsce, ale uwaga, nie będzie pełnił żadnej istotnej funkcji w polityce, żadnej istotnej funkcji państwowej czy w biznesie. W pozostałych monarchiach tego typu w dalszym ciągu rodzina jest najważniejsza. Dlatego też chcę z całą mocą powiedzieć, że jesteśmy na krok przed bardzo ważnym wyzwaniem. Czy włączymy te i wygenerujemy te nowe pokłady polskiego impulsu, polskiej przedsiębiorczości? Czy mamy świadomość, że wobec tych wyzwań globalnych po pierwsze Polska tylko z Europą i poprzez Europę może odnaleźć się w globalizującym świecie. Po drugie, że wyszliśmy już z prostej fazy gospodarki poddostawczej. Po trzecie, że Polska dobrze posadawia się w procesie umiędzynarodowienia. Uwaga, to jest także wielkie wyzwanie dla państwa środowiska, ponieważ pojawiają się coraz bardziej skomplikowane transfery, decyzje i zależności pomiędzy podmiotami działającymi w oparciu o prawo polskie i podmiotami zewnętrznymi. Ale uwaga, też chcę pokazać, jak często następują proste zakłócenia trendu rozwojowego. W roku 2013 mieliśmy 58 tysięcy firm eksportujących. Przynajmniej raz w roku na te 1,5 miliona one wysłały coś gdzieś. Znaczna część z tych firm to były małe i średnie firmy kapitału rodzinnego. Uwaga, mówimy dzisiaj z dumą i satysfakcją, za co też i Państwu dziękuję, nie tylko polskim przedsiębiorcom, że embarga i konflikty z Unią Celną i Rosją, Unii Europejskiej i Polskiej nie rzuciły naszej gospodarki na kolana. Ale co się okazało w statystyce choćby eksporterów? Liczba eksporterów skurczyła się o dokładnie 10 tysięcy podmiotów. I nawet jeśli wróci normalizacja, o co będzie wyjątkowo trudno z rynkiem ukraińskim, nawet jeśli po wizycie Kerry'ego nie ma dzisiaj realnej perspektywy wznowienia na dużą skalę działań wojennych na wschodniej Ukrainie i nastąpi pewny efekt niewielkiej odwilży, mimo że wyzwania dotykające naruszenia prawa międzynarodowego zostały postawione, to bardzo trudno nam będzie odbudować te 5 czy 10 tysięcy podmiotów gospodarczych. Mój poprzednik uruchomił wielki program Go China. Realizujemy ten program z wielkim wysiłkiem, także na poziomie samorządów, także na poziomie firm. Inwestujemy w to, jak na polską gospodarkę, stosunkowo duże środki promocyjne i okazuje się, że zeszły rok zakończyliśmy kolejnym rekordową wysokości deficytem w handlu. Minus 17,5 miliarda dolarów. Gigantyczny, jakby to nie mierzyć. Ale uwaga, nie jest to tylko kwestia ilości środków, ilości wsparcia, różnic w kosztach wytworzenia. Już dzisiaj w wielu obszarach chiński robotnik przemysłowy ma średnią pensję 400 dolarów i do tego poziomu konkurencyjności ustawia się gospodarka turecka, będąca poza Unią Europejską. Problem też jest w ilości podmiotów gospodarczych, które mają odwagę w niszy szukać miejsca na tamtym rynku. Otóż na koniec zeszłego roku mieliśmy 24 tysiące firm importujących z regionu, z państwa środka, a ledwo 2400 eksportujących. Ale uwaga, 5 lat temu te proporcje były jeszcze dramatycznie inne. To było dosłownie kilkaset firm, a znaczną część całego wolumenu wymiany stanowiła półsurowa miedź eksportowana. Tam byliśmy znowu wielkim importerem przewodów miedzianych, mimo że w tym obszarze mamy określony potencjał. Dlaczego o tym mówię i dlaczego skaczę tak z tematu na temat? Bo twierdzę, że dzisiaj coraz mniej zarządzamy procesami. Także jako minister gospodarki, ekonomista, pracownik naukowy SGH dostrzegam to coraz większe wyzwania. To znaczy, gdzie generowane są największe opory w kolejnym bardzo racjonalnym rozwoju naszej przedsiębiorczości na styku różnych branż. Gdzie można wytworzyć największą wartość dodaną? No jeśli między kolej a gospodarką wejdzie informatyka. Jeśli między górnictwem a energetyką pojawi się coś jeszcze. Gdzie Wszędzie w tych procesach nastąpi wzrost efektywności, także rozumienia się ludzi co do tego, że funkcjonują w jednolitym, coraz bardziej i o coraz większych wyzwaniach świecie. Dlatego z całą mocą chcę Państwu powiedzieć, że dzisiaj próbujemy regulować te obszary. A więc nie jest to Polska branżowa, ale próbujemy oddziaływać poprzez politykę gospodarczą, dokumenty, ustawodawstwo, legislację, cały ten obszar oprzyrządowania formalno-prawnego. I tu już zostawiam mojej koleżance z SGH i wiceminister finansów dywagację na temat konsensusu, który zawarliśmy dzisiaj w przyjmowanej ordynacji podatkowej. Chcę Państwu bardzo serdecznie podziękować, że w roku 2013 z Waszego środowiska wpłynęło do mnie bardzo wiele uwag dotykających potrzeby całościowej nowelizacji ordynacji podatkowej. Cieszę się też, że Państwa środowisko było wyjątkowo aktywne w konsultacjach z ministrem Haładyjem, jeśli chodzi o prawo o działalności gospodarczej. Ale chcę zwrócić uwagę, że także regulacja to jest oddziaływanie poprzez stowarzyszenia i organizacje, poprzez zbiorowe przywództwo polskiej gospodarki, poprzez silnie zorganizowane w ramach swoistych samorządów gospodarczych i samorządów zawodowych społeczeństwo, także które potrafi wypracowywać konsensus, przychodzi z określonymi, oderwanymi od jednostkowych interesów propozycjami czy rozwiązań. W końcu realizujemy to przez coraz bardziej obywatelskie w demokracji bezpośredniego obywatela, konsumenta, który wcale nie musi się zachowywać tak, jakbyśmy na to liczyli. Otóż z łatwością ten konsument, patrząc choćby na wyzwania polityki energetycznej, może zasygnalizować nam sygnał, chcemy więcej energii odnawialnej i nie chcemy psucia klimatu, ale kiedy zaproponujemy temu konsumentowi, żeby to była energia po 350 zł, a tyle mniej więcej wychodzi ostatnio w Polsce energetyka zielona, to powie nie, ja wolę tą brudną po 170. A nikt z Państwa nie chciałby na pewno kupować energii w koszcie wytworzenia 200 euro z wielkich farm wiatrowych na Morzu Północnym w gospodarce niemieckiej. Kończąc, rozrzuciłem te bierki tak, jak wypadałoby w słowie wstępnym. Dziękując za już, za to, co udało nam się osiągnąć, a zrobiliśmy w zeszłym roku te 3,4 wzrostu PKB, 5,2 wzrostu eksportu. Wreszcie pojawiła się tendencja nie tylko w obszarze inwestycji infrastrukturalnych realizowanych przez państwo czy przez samorządy z impulsu unijnego, duża tendencja prorozwojowa, proinwestycyjna w przedsiębiorstwach. Widać wyraźnie, że Polska wchodzi w wielką fazę dużej modernizacji, o czym świadczy fakt, że w zeszłym roku byliśmy liderem wzrostu sprzedaży stali ponad 17%. Wielka Brytania druga w Europie miała 6%, a Wielkie Niemcy 2%. Wszystkie pozostałe kraje miały poniżej 0. Jeśli popatrzymy na pierwszy zimowy kwartał, w którym mieliśmy znowu 3,4 PKB, w których mieliśmy znowu 5,2 od 163 miliardów wymiany, w których mamy rekordową nadwyżkę handlową. Uwaga, w sytuacji, w której nasz import jest w mocniejszym dolarze, a nasz eksport jest słabszym euro, kiedy w dalszym ciągu konsekwencje kryzysu rosyjskiego Unii Celnej są wyjątkowo widoczne. Przypomnę, to są trzy gospodarki z pierwszej dziesiątki roku 2013. To świadczy bardzo dobrze o nas. Nie zmarnujmy więc tego, że kiedy jesteśmy razem, to nawet kiedy mamy bardzo krytyczną opinię o swojej pracy, to po prostu możemy więcej. Chcę więc Państwu zasygnalizować jedno, że Ministerstwo Gospodarki jest otwarte na bardzo ścisłą współpracę z Waszym środowiskiem. Bardzo je cenimy, bardzo szanujemy, bardzo liczymy na wasz profesjonalizm i kompetencje, a także upowszechnianie wśród waszych klientów wiedzy, także w tym wymiarze zachowań i postaw, które powinniśmy mieć, bo to, co jest za rogiem, jest wyjątkowo niepewne. Nie bójmy się więc tego, co jest za rogiem, miejmy więcej dynamiki i optymizmu, bo ci, którzy myślą, że czas wielkiej światowej przemiany i niepewności uda się przeczekać, już przegrali. Ci zaś, którzy wyjdą i wobec wyzwań tego świata będą w nich widzieli nie tylko zagrożenie, ale także szanse dla kompetentnych, aktywnych, konkurencyjnych, ci rzeczywiście będą wygrywać. A myślę, że z tych ostatnich przynajmniej kilkudziesięciu miesięcy cały świat dostrzegł to, że polska gospodarka jest gospodarką optymizmu, ludzi twórczych, kompetentnych i warto z tymi ludźmi robić dobre, wzajemne interesy. Dziękuję bardzo.